DIF Broker Anna Dąbrowska, witam serdecznie. Mamy dzisiaj 15 grudnia, zaczynamy. Klauzula. Każde inwestowanie wiąże się z ryzykiem inwestycyjnym. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji inwestycyjnej. Okej. Dużo się dzieje, jak zwykle zresztą, ale no, ostatnio na giełdach, na giełdzie amerykańskiej na przykład, zresztą tak samo na metalach szlachetnych, jest taka widoczna walka, naprawdę. W jeden dzień jest taki obraz, na następny dzień jest drugi, także wygląda na to, że będzie jakieś rozstrzygnięcie. Natomiast jeśli chodzi o indeksy, nie myślę tutaj o rozstrzygnięciu, że na przykład będzie tutaj wielki krach. Raczej rozstrzygnięcie w tym, że jakby kształtuje się tutaj obraz, że będziemy mieli korektę. Ok? Czyli tak, przed nami Dow, jako ostatnio fajnie tutaj się rysuje i ładnie można go analizować. Indeks Dow znajduje się pod podwójnym oporem, tak? Czyli widzimy tutaj taką linię wsparcia, która była w roku 2019. Była to linia wsparcia łącząca dołki, natomiast po przełamaniu stała się linią oporu, tak? I tutaj jest to teraz opór. No i tu jesteśmy teraz. Jesteśmy pod linią oporu i notowania mają duże problemy z pokonaniem tej linii. I równocześnie ta walka tutaj na tej linii oporu jest zamknięta w takim trójkącie, tak? Takie trójkąty, które rosną do góry i tak się zawężają, bardzo często są rozstrzygnięte w dół, także one bardziej zwiastują korektę, właśnie dlatego, że są nachylone w dół, te wzrosty są takie bardzo, bardzo niewielkie, pokazuje słabość rynku, nie? I teraz tak, mieliśmy to o czym mówiłam, to niezdecydowanie. Na przykład tutaj mieliśmy piątek, ta świeczka, ona się zamknęła na zielono i optymistycznie takim pinem, że ta linia została obroniona, ale w ciągu dnia to tak nie wyglądało. W ciągu dnia ona była cała czerwona, tak? Więc wyglądało to już na przełamanie. A później zmyłka i piątek został zamknięty zieloną świeczką, bo to wszystko zostało obronione i wtedy ta linia była obroniona i wyglądało to bardzo optymistycznie. Proszę zobaczyć, jak w ogóle wczoraj wyglądały te notowania. Okay? Wczoraj, po piątkowym takim odbiciu, ta świeca w ciągu dnia była cała zielona. Notowania doszły tutaj, więc prawie już tutaj widziałam, że to zostanie zaraz pokonany ten opór. To już było tutaj kalkulowane. Natomiast co? Notowania zamknęły się czerwoną świecą spadkową, przełamującą całą tą linię. Zupełnie inna wymowa. I teraz jesteśmy właśnie tutaj, tak? Notowania dzisiaj się otwierają, zobaczymy, co to będzie dalej. Natomiast na teraz możemy powiedzieć, że to wsparcie zostało pokonane i teraz dziś będzie świeca potwierdzająca. Czy ona potwierdzi tą świecę spadkową i będziemy mieli tutaj kontynuację Czy dalej będą notowania myśleć, ale to już jest inne jakby myślenie, bo to już jest wyjście z tego trójkąta, tak jak mieliśmy przy dolarze. Została przełamana formacja, notowania nie szły jeszcze, ale została przełamana i to musimy zawsze pamiętać. Czyli no, sądzę, że korekta wisi w powietrzu, tak? Przynajmniej tak to wygląda. Proszę zobaczyć, jakie to są małe ruchy, małe zakresy teraz cenowe. Mały, mały ruch zmienia kompletnie obraz techniczny, także też trzeba mieć na uwadze. Ok. Natomiast jeśli ten scenariusz korekty będzie kontynuowany, <clears throat> to gdzie ona może się zatrzymać? Pierwsze wsparcie, wydaje się, mamy linię trendu, łącząc dołek z marca, później mamy dołek z listopada, z października i tym samym mamy linię wsparcia. Także korekta mogłaby dojść do tego poziomu i jeśli tak, jeśli ten poziom by został obroniony, no to wtedy będzie to okazja. Okazja do zakupów spekulacyjnego na kolejne wzrosty. Oczywiście nie jest to nic pewnego, natomiast tak bym to widziała na teraz. Nie jako tutaj spadki krach, tylko raczej spadki, korekta do dalszych zakupów spekulacyjnych. Bo w końcu lepiej jest grać tak jak zgodnie z tym, co robią banki centralne, niż przeciw nim, nie? Także ta linia wsparcia teraz jest tutaj kluczowa. Czyli to był Dow Jones, SP500, SP500. Mamy tutaj ten kanał, który obserwuję od wielu miesięcy i notowania są wspierane przez tą linię tutaj wsparcia tego kanału. Natomiast też wczoraj ten kanał został przełamany i analogicznie tak jak na Dow. On już został przełamany w piątek, obroniony, jednakże wczoraj przełamany, tak? Czyli widzimy tutaj się coś dzieje, korekta wisi w powietrzu i gdzie ona może dojść? Tak jak też od dawna mówię, że kluczowe wsparcie dlatego to jest 3505, ten poziom zwiększonych obrotów. I równocześnie, jeśli namaluję taką analogiczną linię jak dla Dow, łącząc dołek z marca z ostatnim dołkiem z listopada, to będzie to zbieg mniej więcej, tak, z tą naszym poziomem wsparcia. Także jeśli korekta będzie miała miejsce, a przecież nie jest to niewykluczone, widzimy słabość tych wzrostów, przełamany poziom, no to można oczekiwać tutaj wsparcia i też okazji, jeśli wsparcie będzie utrzymane do zakupów, nie? Czyli to mamy tak i indeks Nasdaq.
Taka sama linia niebieska, jaką rysowałam dla dwóch poprzednich indeksów, jest tutaj. Ona jest tutaj dla Nasdaqu dużo bardziej stroma, także jeśli ona miałaby być respektowana, to korekta dla Nasdaqu w tym momencie by była bardzo, bardzo tutaj płytka. Kolejne wsparcie to linia zielona. Ok, jeśli chodzi o DAX, DAX wygląda jakby teraz na taki interday, póki co wymowa jest dużo słabsza. Znaczy dużo słabsza, niekoniecznie, wszystkie indeksy tutaj zwiastują korektę, a korekta dla DAX-a już jest bardziej zaawansowana. Czyli mamy tutaj notowania wyszły z takiego tutaj trójkąta, przełamały. Wczoraj mieliśmy odbicie do góry, ale ono zostało zahamowane z powrotem na tej linii, która kiedyś była wsparciem, a teraz jest oporem. Czyli ja bym uważała to jako teraz kluczową informację, to jest to miejsce. No i zobaczymy, jak to się będzie rozgrywać. To jest wykres jednogodzinny. Chętnie bym złapała jakieś shorty, natomiast no, czekam na otwarcie giełdy. Czekam tutaj, jak się otworzy giełda i pokażę, w którą stronę chcę iść. No ale póki co to myślę, że tutaj momentum jest na spadki. Jeśli spojrzymy na notowania dolara, dolar w ostatnim czasie się osłabia i gdzie on może się osłabić? To jest widok w długim terminie. Tutaj notowania spadają z formacji podwójnego szczytu. Takim mocnym poziomem wsparcia będzie tutaj 88,8. To będzie ostatni dołek z 2018 roku. To będzie z powodzeniem, powinno być mocne wsparcie, jako wtedy będziemy mieli taki kwadrat szczyt, dołek, szczyt, dołek. No więc zobaczymy, co dalej z tym dolarem. Jeśli chodzi o metale szlachetne, tutaj tak. W metalach szlachetnych z punktu widzenia analizy takiej technicznej nie można jednoznacznie powiedzieć, że korekta została zakończona i teraz są już wzrosty, bo tego jeszcze nie ma, tak? Czyli co my możemy zrobić, jeśli chcemy inwestować w złoto i poszukujemy nowej pozycji? Dwie rzeczy. Możemy już teraz wejść w inwestycję, otworzyć nową inwestycję, akceptując to, że korekta nie została zakończona, tak? Czyli akceptując ryzyko, iż notowania mogą się jeszcze osłabić, ale miejmy świadomość, że już korekta trwa 4 miesiące i tak poziom cenowy jest całkiem dobry, dlatego że jest z lipca zeszłego roku, spadek był całkiem, całkiem spory.
Jest to tutaj mamy poziom zwiększonych obrotów, blisko 50% Fibonacciego, także mamy szereg argumentów, ale nie mamy jeszcze tutaj potwierdzeń. Albo druga wersja, będziemy czekać na potwierdzenia, ale czekać na potwierdzenie to jest równoznaczne z kupowaniem po droższych cenach. Czyli możemy czekać, aż notowania przełamią tutaj tą linię trendu spadkowego. Jeśli tu notowania dojdą, przełamią te poziomy, to oczywiście, że pojawi się więcej kupujących, bo coś się dzieje, pójdzie wiadomo, że złoto idzie w górę i to siłą rzeczy popchnie notowania do góry. Także albo będziemy tymi pierwszymi, albo później będziemy się dołączać do ruchu, który już idzie, tak? Także teraz można mieć takie odczucie, że ta korekta na metalach szlachetnych jest już tak długa, że można zgubić można zgubić zainteresowanie, tak? Ta korekta jest taka nudna, tak? Ale właśnie o to chodzi, że jak my ją wykorzystamy, czy po prostu tak pasywnie, czy też kreatywnie i tak proaktywnie i wykorzystując korektę do zajęcia nowych pozycji, dlatego że no tak właśnie najlepiej jest wykorzystywać korekty. Jeśli mamy już trend ustanowiony, mamy trend wzrostowy, jest korekta, to to jest okazja. Jeśli weźmiemy sobie srebro, srebro wygląda fajniej, bo tutaj ten poziom jest bardzo mocno respektowany, poziom wsparcia 22 646 jest respektowany, więc tym samym daje większe tutaj takie podstawy do zajęcia pozycji, bo mamy tutaj mocne wsparcie i mamy też jeden krok do pokonania linii trendu spadkowego, tak? Także tutaj jest sytuacja wydaje się bardziej rozstrzygnięta, natomiast jest korelacja jednego metala z drugim, także co się zadzieje na jednym, to będzie miało związek z drugim metalem. Proszę zobaczyć, że to są ceny, tutaj te dołki to były notowania z lipca, w lipcu był ten Golden Cross, o którym wtedy publikowałam, to wtedy tam gdzieś tam, no może wcześniej. W każdym razie lipiec to był ten miesiąc, gdy zaczęło się te szaleństwo, czyli było szaleństwo, jest korekta tego szaleństwa, także tak to wygląda. W dalszym ciągu na platformie zainstalowanej na PC lub Mac nie ma niestety wykresów ETF-ów. Nie wiem, co się dzieje. Tutaj gonię dział techniczny, żeby to naprawił, ale póki co niestety nie mam pozytywnych wiadomości. Muszę się tutaj bardziej postarać. Póki co muszę się posiłkować wykresami W przeglądarce. Mogę się zalogować w przeglądarce i wtedy mieć wykresy. Uran, który pokazywałam w czwartek, zresztą na Waszą prośbę, rewelacyjnie się zachowuje. Także to jest coś, co teraz jest momentum na uran, czyli przez ostatnie dwie sesje giełdowe wzrósł ponad 8%, tak? Czyli jest to coś tutaj widzimy, iż idzie tam popyt, idzie momentum. I co tutaj można powiedzieć, jeśli chodzi o analizę? Widzimy, iż notowania miały wzrost, miały korektę i idzie teraz kolejny impuls do góry. I tak jak to przedstawiałam na ostatnim wideo, powtórzę, możemy projektować, używając rozszerzenia Fibonacciego, gdzie może być zasięg takiego ruchu, nie? Czyli w taki sposób nakładamy te rozszerzenie na ruch i na korektę. To nie chce mi się tak, no mniej więcej. I teraz zmienię poziom, dodam jeszcze jeden poziom do tutaj ustawionego z automatu na poziom 1,6. Okay? Czyli tym sposobem widzimy, że ruch już jest duży, tak? Natomiast jest jeszcze potencjalny potencjał do dalszego ruchu, a w ogóle jeśli taki cel by został zrealizowany, to będziemy mieli tylko dodatkowe potwierdzenie, iż <clears throat> jesteśmy we właściwym miejscu, bo to wtedy będzie impuls, korekta, impuls z teorii fal Elliotta to będzie trzecia fala, najdłuższa, pokonamy ten szczyt. Także tutaj wykres uranu jest bardzo zdołowany, że tak pozwolę sobie powiedzieć, przez ostatnie lata. Czyli jeśli tutaj te notowania utrzymają swój trend, no to możemy być świadkiem nowego trendu, nie? Oczywiście, zaznaczam, nie ma żadnych gwarancji, jest zawsze ryzyko inwestycyjne, ale póki co analiza techniczna może podpowiadać taką właśnie sytuację. Cameco także przez ostatnie sesje giełdowe wzrosło nawet jeszcze bardziej, wzrosło 14%. Te dwa instrumenty są bardzo ze sobą powiązane, jeden gdzieś tam wynika z drugiego, nie? Później dalej. Fundusz GDXJ na kopalnię złota.
I jeśli chodzi tutaj o FIBO, tutaj tej projekcji jeszcze nie możemy narysować z taką pewnością, dlatego że korekta nie została zakończona, czyli tutaj możemy się bardziej raczej skupić na tym, gdzie ta korekta może dojść, czyli tutaj zniesienie Fibonacciego. Tutaj mierzymy od dołka zakres impulsu, zakres ruchu do góry i tutaj mamy, to jest w procentach, czyli tutaj jest 38% notowania już doszły do tego poziomu. Jeśli tutaj zostanie ten poziom zachowany, to nie może być lepiej, tak? Nie może być lepiej, dlatego że to będzie płytka korekta, to będzie świadczyć o tym, że jest bardzo duża siła. Także jeśli ten poziom będzie obroniony, to tym lepiej dla inwestorów, tak? Także z reguły właśnie Fibonacci służy do mierzenia korekt i pierwszym poziomem nie jest ten 23, nawet nie wiem, po co on jest w tym wskaźniku, bo ten poziom praktycznie nie istnieje. Pierwszym poziomem jest 38, później 50, później 61. To są trzy poziomy ważne i kluczowe. No więc 38 jest tym pierwszym. Jeśli to będzie utrzymane, super. Weźmy Sprota PSLV. I co my tutaj mamy? Też korekta nie jest zakończona, więc sobie możemy nanieść zniesienie Fibonacciego i gdzieś tam robić projekcję. Wyrzucamy. Zniesienie Fibonacciego od dołku do góry. I tu już 38 mieliśmy pokonane, ale jesteśmy pomiędzy 38-50. Tak, także też jeszcze jakaś tam proporcja jest absolutnie zachowana. Może notowania mogą dojść do poziomu 50, ale póki co wiemy doskonale, że tutaj srebro trzyma pięknie poziom. Nawet mamy teraz odbicie z podwójnego dna, także srebro prezentuje bardzo fajny obraz techniczny. Dobrze, tutaj żeby nie przedłużać, to mniej więcej było na tyle. Zapraszam serdecznie także do polubienia naszego Facebooka. Od niedawna mamy Facebook DIF Broker Polska. Oprócz prowadzenia tutaj materiałów na YouTube piszę bloga na stronach DIF, a Facebook jest takim <clears throat> narzędziem, abyście mogli być na bieżąco informowani, że coś nowego się pojawiło na blogu. Piszę tam analizy, czasami rzeczy takie praktyczne, na przykład mamy od niedawna możliwość podwójnego potwierdzania logowania się do konta, czyli przychodzi potwierdzenie kodu na telefon, także wielu inwestorów kiedyś o to pytało. Także tego i typu informacje, aby być na bieżąco z klientami, publikujemy na Facebooku, także zapraszam serdecznie do polubienia.
Okej, czyli tak to. <laughs> Czyli tak to. Dziękuję serdecznie za uwagę, dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, życzę udanego inwestowania i do usłyszenia. Pozdrawiam.